Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym odcinku. Jestem właśnie u rodziców. Urwałam sobie 3 gałązki lubczyku i będzie gotowany pyszny rosół. Będziemy mieć gości. Będzie to inna wizyta niż zawsze, ponieważ nie znamy się jeszcze. Przyjeżdża do nas rodzina, która wylicytowała wizytę u nas na Allegro, kiedy były aukcje dla WOŚP. Jeżeli dobrze pamiętam, była to kwota 5400 albo 5200. Jeszcze w archiwum można aukcję wyszukać, więc razem spędzamy sobie dzień, będziemy chodzić po gospodarstwie, będzie jazda traktorem, ja ugotuję obiad i zrobię też deser. Myślę, że będzie fajnie, taki dreszczyk emocji. Wiem, że ta rodzinka też ma dzieci, nasze dzieci bardzo się cieszą na ich przyjazd, my też. Liwcia, były jajka w kurniku? Nie było? A ja chciałam zrobić tort bezowy, to co, nie ma nic? Puste opakowania. O, szkoda. Liwia mówi, że ani jednego jajka w środku, tylko cukierki powkładaliście. <laughs> Są świeże jajka. Torcik będzie. I wygląda na to, że chyba zrobię 2 ciasta. Najpierw biorę się za sernik, więc fajnie, że tych jajeczek mam 20, a później zrobię bezę.
Piana jest.
<laughs> Tak, to będzie piana do piernika. Co ja mówię? Sernika, nie piernika. Grzesiek się pakuje na wyprawę życia. Co to?
Spraye do czyszczenia filtrów.
Okej.
Wyprawa życia? Czego?
Nie? No nie byłeś jeszcze na takiej.
To będą jeszcze lepsze, co ty?
No jak na razie, to nie. A to? Co to jest?
No. Kładem przez Bułgarię to fajny temat.
10 dni poza domem, kładem przez Bułgarię. Skąd startujecie?
Z Sofii do Burgas. Będzie dobrze.
Ma być wietrznie bardzo, tak?
No i trzeba się przygotować na wszystko.
I ciepło.
Jedziesz ze mną? Nie jedziesz?
Do szkoły trzeba iść.
Dobra, to szkoła, poczeka.
Nie poczeka. Ale wracając jeszcze do spraw codziennych, to beza w piekarniku. Jutro ją przełożę bitą śmietaną i będą owocki. A sernik wyszedł tak, nie jest za duży, ale myślę, że będzie chyba ok. Robiłam z kilograma sera.
U nas w domu pojawił się nowy pomocnik, jest to DreameBot L20 Ultra. Słuchajcie, ten sprzęt potrafi odkurzać, mopować, ale co najlepsze, sam tutaj wraca do bazy, opróżnia pojemnik na kurz, ale także czyści swoje nakładki mopujące. Jak zapewnia producent, nawet do 75 dni nie trzeba do niego zaglądać, żeby na przykład opróżnić zbiornik z brudną wodą, czy dolać czystą. Oczywiście to pewnie też zależy od tego, jak często będziemy z niego korzystać, ale mimo wszystko 75 dni, ja bym nawet z tygodnia była zadowolona, <laughs> żeby do niego nie zaglądać, więc zaraz Wam pokażę, jak on tutaj wygląda w środku i jak pracuje. Ten robot sprząta w odległości do 2 mm od listew przyściennych lub innych krawędzi. Do mycia wykorzystuje dwa szybkie mopy obrotowe. Sam rozpoznaje stopień zabrudzenia i w razie potrzeby mopuje podłogi kilkakrotnie. Posiada funkcję sterylizacji jonami srebra w trakcie samoczyszczenia. Dzięki temu eliminuje 99,9% zarazków. Oj, bardzo dużo różnych funkcji ma ten robot. Na przykład kiedy najedzie na dywan, rozpoznaje go, wtedy nakładki mopujące unoszą się do góry. Dodatkowo posiada kamerę. Mam też pobraną aplikację na telefon, więc mogę sobie nim zdalnie sterować, ale też omija przeszkody, na przykład zabawki dziecięce, czy kapcie, czy jakby były jakieś ubrania. Oj, takiego pomocnika naprawdę potrzebowałam w domu. Zaczęłam kompletować dla Grześka apteczkę. Może nie zaczęłam, myślę, że ją dzisiaj po prostu skompletuję i będzie koniec. I chyba zrobię mu krótkie szkolenie z pierwszej pomocy. I co tutaj mamy? Takie podstawowe rzeczy, bandaże w różnych rozmiarach, plastry, ale też jałowe opatrunki, probiotyk, coś na oparzenia, ale też środek odkażający rany, coś przeciwbólowego, elektrolity, krople nawilżające do oczu i też gdzieś dałam sobie ampułki, jemu, ampułki takie do przemywania oka, gdyby coś wpadło. Nożyczki jeszcze na pewno i nie wiem co. Jeszcze muszę to przemyśleć. Oby nie było potrzebne, ale lepiej mieć przy sobie. Swoją drogą, objechałam Złotoryję, byłam w trzech albo w czterech, w trzech. Byłam w trzech aptekach i nie znalazłam gotowej apteczki. Oczywiście w samochodzie mamy, ale ona musi zostać, więc to, co kupiłam, wkładam do takiej kosmetyczki.
No i pojechał. Grzesiek jedzie teraz odstawić kłada, bo kłady jadą do Bułgarii na lawecie. Ja zaraz chyba pojadę go zgarnąć, jeżeli ktoś zostanie na chwilę z dziećmi. Ale pogoda, patrzcie na to, cały czas pada. Dzieciaczki po śniadaniu, rosołek gotowy, ziemniaczki obrane, a pogoda za oknem? Pogoda za oknem niestety nas nie rozpieszcza. Czekamy na naszych gości, ale damy radę. O, dzięki, Jasiu. Ty jeszcze nie skończyłeś? Mi się wydaje, że już wystarczy, Jasiu, co? Owoców mamy dużo, tak wyszedł nasz tort.
O, dzięki, że mi dałeś tą stronę, gdzie miałem dokończyć.
Janek, ja już bym ukroiła do kawki. Ty też, ale chyba poczekamy. Co myślisz? Dajmy go do lodówki, żeby nas nie kusiło.
Czekaj, czekaj.
Najstarszy ciągnik w gospodarstwie i przyczepka. Ja nawet nie wiedziałam, nie zorientowałam się, ale słuchajcie, kto zgadnie, co to jest? Stare grzejniki, które są ze sobą zespawane. Wy jeszcze tego nie widzicie, ale mój mąż nie siedzi za kierownicą. Oj, nie, nie, nowy kierowca. Ruszył. Nie no, Arek tutaj daje radę, jakby naprawdę jeździł nie pierwszy raz. Grzesiek! Grzesiek, ty pogadaj, może już nie będziesz musiał pracownika szukać na gospodarstwo.
No takie przeszkolenie to nie było skomplikowane.
Właśnie mówiłam przed chwilą do kamery, że jeździsz, jakbyś nie pierwszy raz jechał.
Ale mniejszy mi tak, ale piękna sprawa, naprawdę coś wspaniałego.
Ja też nim lubię jeździć. Fajna sprawa. Teraz namawiamy tutaj Anię, żeby siadła za kierownicę. No i się chyba odważyła. Ruszyła. A ja na szybko jechałam do domu, bo mięso w piekarniku. Nie chciałam, wiecie, żeby później tak czekać, aż się wszystko zrobi, upiecze. No i na ostatnią chwilę zdążyłam je wyłączyć. My już jesteśmy po obiadku. Dzieciaki czekają na co, Jasiu? Na tort bezowy. Pokażę Wam, jaki fajny prezent dostaliśmy tutaj od gości. Regionalny bardzo. Musztardy, bajki, zestaw bajek dla dzieci, prawda?
Podpowiadajcie.
Kawa z Tarnowa, z palarni w Tarnowie oraz podkładki do kubków dla Grześka pod kawę i
Kawa. Również regionalne.
kalendarzyk z dedykacją.
Dziękujemy bardzo. Grzesiu, kawkę robi.
Ja robię kawkę, proszę.
Ale ty jesteś fajna dziewczyna, tylko czemu się tak Słuchaj, my się bardziej wstydzimy.
Oj. <laughs> Uwaga. Dzieci pomagały dekorować.
A jednak ta będzie twoja.
Przepiękny tort.
Liwia, poczekaj, ukroimy, dobrze?
No tak, posiedzieliśmy, odpoczęliśmy, pojedliśmy. Ania oczywiście tutaj.
Pojeździliśmy traktorem i to
Tak, traktorem jeździliśmy, także cały dzień można powiedzieć na gospodarstwie, u nas w domu.
wspaniała przygoda dla nas.
Dla nas również.
Bardzo się cieszymy, jesteśmy bardzo zadowoleni, jesteśmy bardzo wdzięczni.
Fajnie było was poznać.
Ja od razu wiedziałam, że to będą fajni ludzie, bo fajna akcja, więc nie mogło być inaczej.
Mamy już odwiedziny zaplanowane.
Tylko po prostu z góry było wiadomo, że macie dobre serducha. <laughs>
To jest nasze wspólne dzieło.
A dzieciaki też się nie nudziły.
Nasze i wasze.
Tak, dzieciaki od razu złapały wspólny język. No, jak widać.
I bardzo się polubiły.
<laughs>
Nawet mała Sandrunia. Sandruń, uśmiechnij się jeszcze.
Maleństwo ma 1,5 roku.
Uśmiechnij się.
Zrobisz tutaj papa? Papa?
Papa.
Pa, pa. Pa, pa.
Papa?
Pa.
<laughs> Pa! <laughs> Brakuje tylko tego na koniec. Jakiś czas temu opowiadaliśmy Wam o tym, że spisujemy testamenty i minęło już ładnych kilka tygodni. Chyba w czerwcu to było, jak zaczęliśmy o tym rozmawiać, rozkminiać, jakie mają być zapisy i właśnie teraz jedziemy do notariusza je podpisać. Więc wtedy to już będzie miało taką moc prawną. A wcześniej jak to jest, jak ktoś sobie napisze tak odręcznie w domu? Pewnie musi być jakaś rozprawa w sądzie i tak dalej, nie? Żeby to było ważne.
Nie mam pojęcia, jak to jest zweryfikowane.
Nie wiem, ja też nie wiem.
Z filmów to wiadomo. Na karteczce spisane, podpis.
No, na filmach to pięknie wygląda. Testament pod poduszką albo w szufladzie przy łóżku.
Nie, no chyba ciężko by było.
Też mi się tak wydaje. Przyjechaliśmy z małym zapasem czasu, ale idziemy wcześniej, bo to wiecie, zawsze u notariusza dowody i te sprawy organizacyjne, zanim wejdziemy już na podpisy. Legnica. W Legnicy jesteśmy. Grzesiek, jak emocje? Mi chciało się płakać, jak pani to czytała.
Emocje? Prawda?
Naprawdę. Tak o tych małoletnich dzieciach i tak dalej.
Ja tak nie aż tak nie rozkminiałem.
Nie?
Ja tak jak już któraś z kolei wizyta u notariusza, tak normalnie. Dzień dobry. Podpis.
No dobra, ale wcześniej to był zakup gruntów, a nie testament.
No tak, ale ja tego nie rozkminiam, że coś się stanie.
No dobrze, dobrze.
Tylko takie zabezpieczenie fajne.
No fajne, ale mnie tak smutek trochę ogarnął, tak z przemijaniem i w ogóle.
Cieszę się, że jest takie zabezpieczenie fajne.
Chyba jeszcze tego w tym filmie nie mówiłam, ale mój mąż właśnie jutro, pojutrze wyjeżdża na 10 dni do Bułgarii.
Na światłach skręć w lewo w Aleja Setnego Lecia Odzyskania Niepodległości, potem opuść rondo drugim zjazdem.
Nie, ja już to chyba mówiłam, co?
Nie wiem. A tak przejeżdżałem obok Ania, pojadę.
No nie wiem. Wycieczka, taki, nie wiem jak nazwać, rajd kładowy po górach. Jestem trochę przerażona tym, jak ogarnę wrzesień, rozpoczęcie roku szkolnego i tak dalej, ale też tym, żeby tam było bezpiecznie. Naprawdę, mi się to po nocach śni.
No, Ania wczoraj była cały, cały dzień taka kosa. W końcu się wygadała, że o wyjazd chodzi. Dzisiaj rano.
To nie było chyba trudno się domyślić.
No nie było, no ale co? Co, no co?
No, nie no, stresuję się tym, naprawdę. Ubezpieczenie co, masz? Nie masz jeszcze.
Zaraz będę miał.
W ogóle to ubezpieczenie to jest jako sporty ekstremalne, a nie takie zwykłe, turystyczne. Nie no, za dużo się filmików jakichś naoglądałam, co na tych kładach się dzieje.
Spoko.
Ostatnio taką dziewczynę widziałam, jak podjeżdżała w lesie pod górkę i kład po prostu położył się na nią.
Tak, tylko ja sobie, Ania, takich wrażeń nie szukam na jakieś...
Obok drzewo i... Ale jak będzie trasa jakaś, wiesz jaka, to musisz jechać tak jak wszyscy, nie?
Ale nie, to jest trasa taka bardziej turystyczna, a jak ktoś chce sobie tam skorzystać z jakichś ekstremalnych rzeczy, to i tak zjedzie na bok i sobie skorzysta.
Opuść rondo drugim zjazdem w Aleja Setnego Lecia Odzyskania Niepodległości.
Wiesz, że ja takich pomysłów nie mam. Ja jestem niedzielny kładowiec, no ja nie szaleję, ani na torach nie jeżdżę. Na pole, o, pozaglądać, na rośliny.
To będą ciężkie dni. Ciężkich 10 dni. Będę chyba umierać ze strachu.
No ja będę relację codziennie robił na Instagrama, żebyś wiedziała, co się dzieje.
Za 700 metrów opuść rondo drugim
Chyba tak.
Że śledź Instagrama
zjazdem w Bilańska.
Wy też.
ze wszystkimi.
Właśnie, może ktoś z waszych znajomych też tam jedzie, bo to taka spora ekipa z całej Polski?
No tak,
Można tak powiedzieć, że pozbierani, nie? Organizator gdzieś tam okolice Rzeszowa, tak? Więc kupa kilometrów od nas.
Kłady już pojechały, a my
Kłady pojechały na lawecie.
samolotem do Sofii, a później z Sofii do Burgas mamy chyba z 7 albo 8 noclegów po drodze.
Ja już się, moi drodzy, z wami żegnam. My z Jankiem się tutaj wzięliśmy za małe porządkowanie garażu. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia pewnie za tydzień.